O! I mamy monetkę. I oto jakiś moneciak. O! A tym moneciakiem jest pięciogroszóweczka. Nie, trzy? Nie, no przecież nie było trzech groszówek. 5 groszy. A to PRL taki. Pięciogroszóweczka tym razem się trafiła. Z którego roku? To chyba nie widać, bo ona będzie z 49 na pewno. Taki kolor ma czerwonawy, zielonkawy, bo to chyba ona jest miedzionikiel.